Siemanko, dzisiaj sprawdzimy sobie mikrofony. Kupiłem takie coś. Sa... Saramonic. Nie wiem, jaki to jest model. Blink pięćset, Blink pięćset Pro. O, coś takiego. Także pan Jarek też ma swój.
Mam.
Działa? Mam nadzieję, że działa, bo coś mi tu się pokazuje, yy, skala, że działa.
Działa.
Jak się sprawuje Suzuki?
Chodzi jak pszczółka. Jak zegarek szwajcarski.
Też yy, chciałbym wytłumaczyć jedną sprawę, bo bardzo niektórzy, bardzo niektórzy tego nie rozumieją. Więc tak, my jako, my, my mimo że mieszkamy tutaj, to ja osobiście nie potrzebuję tutaj auta jakiegoś dobrego, drogiego, ponieważ yy, nie, no nie jest mi tutaj potrzebne, jeżdżę tylko do pracy. Pan Jarek tak samo. Paliwko dzisiaj tanie.
Jakie tanie paliwo.
Bo niektórzy yy, jakieś tam wysnuwają teorie spiskowe. Nie chcę mi się do nich odnosić, bo szkoda mi na to czasu, ale mi wystarcza autko takie, no powiedzmy, nie wiem, wystarczyłoby, powiedzmy, nie wiem, jakieś takie z napędem na cztery koła w miarę małe. Myślałem o Suzuki Swifcie, ale no trafiło mi, trafiło mi się to Mitsubishi, więc na razie przy nim pozostanę. Jakbym mieszkał w Oslo, może bym kupił coś lepszego, bym sobie jeździł nim do Polski, ale no tutaj, e, tutaj droga do Polski przez Finlandię, no to to jest taka, jakby to nazwać, taka polna droga? Jarku, panie?
Może nie polna, ale nie najlepsza.
No, także to jest taka droga przez mękę, delikatnie mówiąc, bo jedzie się przez jakieś tam wioski, dwa tysiące sześćset kilometrów, to nie jest dwa tysiące sześćset po autostradzie we Włoszech czy tam w Niemczech. Także no. Ja ogólnie myślałem o, o sub, Mitsubishi A S X, bo jest takie w miarę wyższe, tutaj jest tego śniegu dużo, więc lepiej by się jeździło. No ale trafił mi się Outlander, no nie wiem, jeżeli go doprowadzę do ładu, to, to będzie śmigał. No tak samo takie Suzuki, no samochód wystarczający na te drogi. Napęd na cztery koła. No gdybyśmy w sumie mieszkali, nie wiem, w Oslo czy, czy gdzieś tam niżej, no to ja nawet bym nie szukał prawdopodobnie auta z napędem na cztery koła, no bo po co mi ono? Jak tam jest dużo mniej śniegu. A sam napęd na cztery koła powoduje to, że cena takiego autka jest czasami dwukrotnie wyższa, więc Także mówisz, że z Suzuki jesteś zadowolniony?
No, takie jeździdełko.
Co? No ale takie miało być, tanie.
Jak, jak mówię, moja córka powiedziała, że to taki januszowy samochód.
A dziewięćdziesiąty siódmy rok, no to co, co tu oszukiwać?
Tani, tani, ale sprawny.
Co tu się oszukiwać?
No ale w podstawowej wersji ma wszystko to, czego w Polsce nie ma za dopłatą nawet. Nie było. Elektryczne szyby, podgrzewane siedzenia, e, spryskiwacz reflektorów. E, co jeszcze?
Może podjedziemy tam do mnie, zobaczymy, czy moje Mitsubishi jeszcze stoi. Co?
Możemy podjechać.
Już tak trochę mam chęć nim pojeździć, no ale są tam pewne niuanse prawne i muszę jeszcze trochę poczekać. Kurde, maździoszka stoi, której się ciśnienie oleju coś zaświeca. sto pięćdziesiąt tysięcy. No także moje Mitsubishi stoi. Fajny intercooler, intercooler ma taki z przodu. Tak, bardzo, bardzo z przodu nie jest pobijane, no gorzej z boku. Dobra, panie, możemy jechać. Jedź, może zobaczymy y, tam nasz szrocik, co? Chociaż twojego autka już tam nie ma.
Tam nie ma. A ten zielony już taki rozdupcony jest. Cały przód ma rozdupcony już.
O, mamy nowe wejście do, do, znaczy nowe drzwi do firmy, jakieś takie z Bluetoothem, nie wiem jak to działa jeszcze, bo na razie to jest nieuruchomione. Jest jakiś kod i jakiś coś na Bluetooth, zobacz. Widzisz? Jest taki pipek na ten, liczydełko i, i jest Bluetooth jakiś taki.
Mhm.
Chyba będzie można telefonem otwierać drzwi.
Golf dalej stoi.
No, to, to sobie go kup.
W tej cenie to będzie stało.
No i co wam jeszcze powiem? Oglądałem ostatni ten materiał Povagowanych. Yy, także nawet udostępniłem na swojej stronie, ponieważ no, zgadzam się z tym, co oni mówią. No, to, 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 co Unia, to, co Unia teraz y, tworzy z tymi samochodami, to jest jakiś, to jest jakiś koszmar.
Paranoja.
To jest paranoja, koszmar, naprawdę. Yy, ludzie chcą sobie, nie wiem, kupić samochód, pojeździć sobie, nie wiem, pozwiedzać i to ktoś będzie im, yy, nie wiem, yy, wymuszał na ludziach, żeby oni jeździli elektrykiem, którego trzeba ładować co, co czterysta kilometrów. No, nie wiem, o co tu chodzi. To w ogóle może zakażmy się poruszania y, samochodami spalinowymi i będziemy jeździć rowerami wszyscy.
Nie?
O, dawaj, zobaczymy tego, te, tą ciuchcię.
To walec drogowy jest.
No blachę ma trochę lepszą niż Subaru, bo nie jest w ogóle zardzewiała. Tu jest piecyk. Palimy sobie. Silnik parowy Bangla. Ale to jest wszystko solidne. Ciekawe, czy to działa. A to jest pasek wieloklinowy. Nie działa. Ciekawe, z którego roku to może być ustrojstwo? O, ale tutaj, tutaj ktoś się chyba uczył spawać.
Numer fabry... Numer fabryczny.
Jarek, tu się ktoś chyba uczył spawać. Zobacz.
No wiesz to. Pierwsze spawy pewnie. Kiedy spawanie powstało? W którym roku zaczęli spawać?
Nie wiem.
No myślę, że to z początku, ja wiem, z początku, przed wojną na pewno. Koło pierwszej wojny światowej.
Przed pierwszą wojną chyba. Są tu jakieś tabliczki na nim? Patrz, jaki ma ten daszek drewniany. No tutaj coś jest. A tutaj jest akurat to norweska jakaś maszyna. Nie ma żadnej tabliczki, to nie powiem wam, z którego to może być roku. Ale tu jest jakieś koło napędzane tu jakąś zębatką.
Ty widziałeś, jak skręcany, jak skręcany ten walec jest?
Nie.
Tym łańcuchem.
O kurde.
Nawijany z jednej strony albo z drugiej strony ten, na łańcuch jest.
To, ale tu jest dookoła też jakaś taka dziwna przekładnia. A i tutaj coś jeszcze jest. Tutaj można coś zaczepić było. No tak, tutaj łańcuch.
Zobacz, albo z jednej strony masz nawijany, albo z drugiej.
Mhm.
Tu się zawija, tam się rozwija.
No ale zobacz, jak jest, zobacz, jaki jest napęd tutaj zrobiony. Patrz, tu jest jakaś smarowniczka. I tamto koło pokręca to. Przenosi napęd. Ale po co to jest? Czy tu jest jakaś przekładnia, czy coś? Nie wiem.
No tu jest ten. Tu masz ten napędowy, ten wałek, napędza to koło, a to kręci tor, bo nie można widocznie było zrobić tak, że nie dałoby się zrobić tu napędu, nie?
Tak, no to tak.
Bo tu wewnątrz.
Czy to jest napęd na kołach zębatych? Tutaj jak dziura fajnie zrobiona, tak jak jakimiś wiertłami, tak wy, wy, wywiercone i wybite.
A nie ma naz... nazwy firmy, nie ma. Nazwy firmy nie ma, nic.
No to jest jakaś podjebka yy, chińska. Aż tu jest takie coś, co ten asfalt przyklejony wyczyszcza.
Nie.
No to skręcanie to jest naprawdę.
Pomysłowe, kurna, nie?
No. Ciekawe, jak tu zbieżność ustawić. A tu jest śruba do zbieżności, o, tutaj.
Aha. I do luzów, do kasowania luzów na kierownicy.
A tutaj co się wodę lało?
No.
Znaczy ogólnie silnik y, parowy to ma też taki tłok jak tradycyjny silnik, tylko że po prostu y, ten tłok jest poruszany y, energią pary wodnej. Także nie ma tam jakiegoś spalania, tak jak to w takim silniku tradycyjnym, ale jakaś tam mniej więcej podobna zasada działania jest. Pokażemy teraz Jarka firmę.
Już kiedyś pokazywaliśmy.
Już pokazywaliśmy, no ale wiesz, może nowi widzowie nie widzieli. Tutaj był kiedyś komis, kiedyś wam nagrywałem, ale jest yy, zamknięty, zlikwidowany. Z rok czasu stoi już to puste. Ale powiem wam, że yy, jak patrzyłem, jak ten yy, pan z tego komisu, bo akurat tak było, że on u nas naprawiał wszystkie samochody, jak on to wszystko, jak te wszystkie samochody były zadbane, naprawdę, fakt, one były droższe niż takie z ogłoszeń, ale naprawdę, jeżeli kończył się przegląd, to on robił przegląd w samochodzie. Jeżeli trzeba było wymienić olej, wymieniał olej. Jeżeli trzeba było wymienić rozrząd, wymieniał rozrząd.
Dlatego ja to kupiłem z Subaru, z komisu.
No i dlatego tutaj myśleliśmy, mieliśmy nadzieję, że, że wszyscy tak robią, no ale okazało się, że jednak nie. A naprawdę ten, ten człowiek był bardzo uczciwy, no. Nawet sąsiadka kupiła samochód z gwarancją i tam na przykład, nie wiem, łącznik stabilizatora się, guma pękła, e, ta osłonka na śrubie, to też na gwarancji wszystko miała wymienione. Pasek się gdzieś tam ząbek zerwał na gwarancji wszystko, bo miała na niego pół roku gwarancji czy rok. Także nawet ja to wszystko przeglądałem i, i on za to wszystko płacił. Znaczy to jakieś tam ubezpieczenie było, nie? Ale naprawdę, no, no człowiek był tak uczciwy, takie były te samochody super zadbane. Jak ty mały takim samochodem dużym jeździsz, takim autobusem?
Fajnie się jeździ takim dużym.
Z samochodem. Ciężarówką nie chcesz jeździć.
Dawaj tam pod górę.
Nie wiem, czy podjedziemy.
Nie ma mocy? To się cały czas rozbudowuje. Oni tutaj zasypują ten brzeg i stawiają jakieś y, nowe budynki. Ale momentalnie wyschło. Takie tydzień temu było błoto takie jeszcze, nie? Czy kiedy my to byliśmy? Tydzień temu chyba.
Mhm.
A to to jest remiksa wszystko chyba ten plac, tak?
Mhm.
No tutaj są takie kontenery, że na przykład jak robicie sobie, budujecie sobie dom, to taki kontener wypożyczacie. No i tam ktoś przyjeżdża, go zabiera. O, tam kosztuje coś tam, no ale wszystko kosztuje. Tutaj jest taki... Tutaj jest ogólnie takie śmietnisko. O, ja, ja mówię o śmietnisko, ty jedziesz gdzie indziej.
Wysypisko śmieci. No bo i tak dzisiaj zamknięty jest.
Ale...
Chcesz pojechać?
Nie. Podjedź tu pod górę, zobaczymy jak on idzie. Po tym tym. I tam jest taki, taki sklep, tam sobie można kupić, nie wiem, widelce, talerze, jakieś takie rzeczy. Jakieś, yy, kupowałem gry na, yy, na PlayStation, PlayStation, PlayStationie. Kiedyś taki ziomek mówił, będę grał w PlayStationa.
Idzie jak burza.
PlayStationa. O, tutaj kiedyś były takie baraki, gdzie mój kumpel mieszkał, no ale nic z nich już nie zostało.
Idzie pod górkę jak burza.
Idzie? Czujniki parkowania, uważaj na, na ten, na słupy. No i na tym śmietnisku, wysypisku śmieci ludzie po prostu zostawiają jakieś tam, można sobie kupić jakąś półkę, tak jak mówiłem, gry, sztućce, szklanki, tam po, to są jakieś ceny typu, nie wiem, trzy korony, dwie korony, takie rzeczy, nie? Znalazłem tam fajny nóż do sushi Fiskarsa. Zapłaciłem za niego, nie wiem, zapłaciłem za niego, nie wiem, dwadzieścia koron? Taki prawie nieużywany. O, subarynka z, kiel z kieliszkami stała. O, ten sklepik jest tutaj właśnie. Tylko nie wiem, czy on jest teraz czynny, bo ze względu na tą pandemię, no to... Także jaki plan na jutro?
A jutro możemy gdzieś się przejechać.
Gdzie?
Nie wiem. Jak będzie ładna pogoda, chociaż ma być brzydko jutro.
No dzisiaj jest ładna pogoda.
No tylko zimno.
Się zastanawiam, czy jakby Norwegia nie miała tej ropy, tych pieniędzy, to czy tutaj w tym mieście ktoś by mieszkał, bo naprawdę to jest, tu jest, powiem wam, pracować na budowie to jest masakra, zimno.
Ale nie byłoby budowy, bo tu ludzi by nie, nie było. Bo w siedemdziesiątym drugim roku wybudowali uniwersytet, szpitale i dopiero ludzie się zaczęli tu sprowadzać.
Bo tak jakby nie ta ropa, nie pieniądze, to też tutaj yy, wydaje mi się, mogę się mylić, ale mi się wydaje, że yy, państwo norweskie, ich, ich polityka jest na tyle dobra, że oni po prostu potrafią te pieniądze wykorzystać, bo też nieraz tam piszecie, znaczy no pisali tam jacyś tacy niezadowoleni ze wszystkiego, że a, bo Norwegia ma ropę, bo coś tam, coś tam. Jest wiele, wiele krajów na świecie, które mają ropę. Wenezuela ma ropę, jakiś, nie wiem, Nigeria i no i jest tam, jest tak jak jest. To nie chodzi o to, że ktoś ma ropę i już jest od razu bogaty. To chodzi o to, że trzeba umieć spożytkować te pieniądze. Nie wiem, w Rosji mają gaz, nie wiem, coś tam jeszcze, ropę i tak dalej, a no żyje się jak się żyje, nie? To nie chodzi o to, czy kto, kto co ma, tylko jak to spożytkowuje te pieniądze. Taki jeden piłkarz jest na przykład, który grał kiedyś w Hercie Berlin i, i od wszystkich ma napożyczane, no a zarabiał jakieś kurwa kosmiczne pieniądze w tamtych czasach. Także... Co to za mur jest? To jakiś budynek stał?
Nie wiem.
Także no, też miał pieniądze, a teraz ma tylko długi, no to także, wiecie, zależy kto jak rządzi, nie? Ostatnio gdzieś oglądałem na kanale sportowym <laughs> i tam też jakiś chyba piłkarz był czy ktoś i tam pytają go, ty, od ciebie też pożyczył? A on, no nie, no ale chciał. <laughs> Wszędzie na zapożyczany jest. Wiesz o kim mowa?
Ja słyszałem jakieś, nie pamiętam, nie pamiętam kto, ale słyszałem kiedyś o tym.
Co?
O Polaku oczywiście.
Tak, tak. No on grał w Hercie Berlin. Chyba. Z tego co pamiętam. Oni jakoś wtedy nawet ładnie, coś ładnie w Lidze Mistrzów, bo kiedyś Ligę Mistrzów oglądałem, coś ładnie nawet wtedy jakoś gdzieś zaszli daleko. Oczywiście z jego zasługą, nie?
Dobra, będziemy kończyć tego vlogaska, bo to dzisiaj taki testowy tylko test dla mikrofonów. Zobacz, jak one zbierają, jak one nagrywają. Może trzeba będzie coś poprawić, może trzeba będzie z nich, z nich zrezygnować.
Dos- Może trzeba będzie je dostroić.
Śrubokrętem?
No.
Tam są jakieś śrubki w środku.
Są. No. Ja mam śrubokręt.
Mam w domu yy, mikrofony yy, Boya, takie, do których się wkłada baterie. Yy, takie są, yy, jest taki odbiornik i takie nadajniki dwa, ale to jest, to jest bardzo niewygodne. Te baterie się rozładowują nie wiadomo kiedy. Także tutaj jest taki zestawik, gdzie to się wszystko ładuje i to jest naprawdę zajebiście pomyślane, chociaż samo wykonanie tego mikrofonu nie jest jakąś rewelacją. Ten plastik nie jest jakiś super.
I duże są.
No ale to zresztą bateria jest, no to muszą być chyba duże. Ale są leciutkie, także powoli, yy, powoli, powoli będzie dzień polarny. Także tutaj ktoś ma Skodę do sprzedania, gdzieś tutaj stoi. Za osiem tysięcy. cztery na cztery.
To już nie dla mnie. Tam stoi.
Stoi tam?
Czarna?
No.
To tam stoi. Jedziesz zobaczyć?
Nie, bo ja na razie muszę ze swoich trupów wyjść. Obiecałem sobie, że nie będę trupów kupował, cały czas trupy kupuję. Także pozdrawiam i do następnego.